Podczas noworocznego spotkania przed TOR-TOR-em będzie można zapisać się na bezpłatne zajęcia. Listy wybranych aktywności zostaną wystawione między dwunastą a czternastą. W ramach promocji pierwszy miesiąc jest za darmo. Treningi będą prowadzone przez wykwalifikowanych instruktorów. Organizatorzy proponują między innymi naukę jazdy na łyżwach i lekcje tenisa dla osób pięćdziesiąt plus. Dla wszystkich taniec, neurofitness, treningi biegowe i samoobronę.
Zachęcamy w ten sposób wszystkie osoby w wieku pięćdziesiąt lat i starsze do aktywności ruchowej. Przed TOR-TOR-em pierwszego stycznia będą wystawione stoliki, na których będą listy, gdzie chętni będą mogli się zapisywać na różne formy aktywności. Od pływania poprzez grę w tenisa, łyżwiarstwo, także wszelkie formy aktywności. Myślę, że każdy znajdzie coś, co jego akurat interesuje.
Podczas imprezy inaugurującej Nowy Rok na Sportowo zaplanowano wielką rozgrzewkę, bezpłatną ślizgawkę, biegi i nordic walking, a jeśli aura dopisze, kulig. pierwszego stycznia będzie można skorzystać z basenów przy ulicy Hallera i Barzyńskich oraz lodowisk przy Skarpie i Świętej Katarzyny. Pierwsza godzina gratis.